Cześć, witam Cię w Planszomaniaku, gdzie będziemy recenzować gry. Gry planszowe. Wiem, niektórzy mnie znają z innego kanału pod nazwą Grauch. Mam też na imię Dawid, więc y, będę Was przeprowadzał przez starsze oraz nowsze gry planszowe. Myślę, że podołam formatowi, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie, ale będę się starał, żeby było jak najlepiej. E, planuję początkowo, aby format, albo ten projekt, który dzisiaj rozpoczynamy, e, miał formę recenzji gier planszowych, takich w miarę szczegółowych recenzji, omówienia, mojej opinii na temat gry. E, planuję też prowadzić Instagrama, gdzie będę wrzucał malowanie figurek. Możliwe, że to się też rozwinie pod względem e, rzeźbienia też jakichś figurek czy coś. E, chwilowo się tym nie zajmuję, ale mam w planach, e, mam w planach rozwinąć się w tym kierunku. E, co jeszcze? Planuję wrzucać przynajmniej raz na dwa tygodnie recenzję gry. Nie chcę za bardzo, nie chcę narzucić sobie zbyt dużego tempa, ponieważ nie wiem, czy jak się skończą gry, które posiadam, czy przejdziemy na gry z wypożyczalni, czy będę, zacznę kupować więcej. Raczej bym szedł w kierunku wypożyczania, ponieważ gry swoje kosztują, a chyba że jakieś współprace by się wywiązały gdzieś w przyszłości. Ale na chwilę obecną raczej bym planował jedną recenzję na dwa tygodnie. Możliwe, że pojawiłby się jakiś jeden film tygodniowo z newsami na temat gier planszowych. Chociaż też zobaczymy, może to też będzie co dwa tygodnie, żeby utrzymać ciągłość wrzucania filmików. Oprócz recenzji takiej długiej, szczegółowej, myślę o recenzji krótkiej, bardzo krótkiej, czyli zmieścić się z omówieniem gry planszowej, jakiejś krótkiej gry planszowej w sześćdziesiąt sekund, natomiast jeżeli sześćdziesiąt sekund to by było naprawdę mało, aby omówić zawartość, wtedy sto dwadzieścia. I myślę o takim formacie ze względów takich, że nie widziałem jeszcze takiego na YouTubie i tu mógłbym się wstrzelić w jakąś niszę, więc będzie recenzja gry, będzie też szybka recenzja gry oraz gameplay. Myślę o nagrywaniu gameplaya. No bo większość ludzi by chciało pewnie zobaczyć pełną rozgrywkę. O ile mi się uda, to też większość bym planował w takiej skali zrobić. Nie wszystkie się uda. Na przykład Te, tej gry raczej nie... Jedynie omówienie, recenzja będzie, ale raczej gameplaya już z niej nie zrobię. Za dużo osób. Myślę, że bardziej to będą gameplaye jedno lub dwuosobowe maksymalnie. Chyba że ktoś się zgodzi, to maks trzy, ale ra- raczej nikt ze znajomych by nie chciał tego robić. Więc yy, zaczynamy. <laughs> Fajnie, że wpadliście na ten kanał. Jeżeli interesuje Was ta tematyka, zostawcie oczywiście subskrypcję, dzwoneczek. O ile dzwoneczek Wam pomaga w otwieraniu nowych filmów, które się pojawiają na kanałach. Łapkę w górę, jeżeli Wam się taki pomysł podoba, oraz komentarz. Czy chcielibyście coś więcej zobaczyć, albo jakiś inny format chcecie zaproponować? Gry z widzami mogłyby być, o ile by widzowie zgodzili się na jakąś planszówkę, która trwa długie godziny, bo są też planszówki w wersji digital, na przykład Wiedźmin Gra Przygodowa, e, Talizman, Cthulhu Realms. Chyba nawet Gloomhaven jest w wersji komputer... Tak, Gloomhaven też jest w wersji digital. Może, może coś z tego wyniknie więcej. Oczywiście zapraszam też na drugi kanał, na którym prowadzę gameplaye z gier komputerowych. Chwilowo kanał istnieje i mam nadzieję, że będzie istniał jeszcze przez jakiś czas, bo nie planuję jego kończyć. Przynajmniej w najbliższych miesiącach. Zobaczymy, jak to wszystko wyniknie, co z tego wyniknie. A ja Wam dziękuję za obejrzenie tego wstępu i zapraszam na pierwsze recenzje. Pierwsza chyba już jutro. Myślę, że we wtorek wypuszczę. Do zobaczenia. I na razie. Cześć.